Cześć, witam Was serdecznie. Z racji tego, że przybyło kilka nowych osób, nawet troszkę więcej niż kilka, przedstawię się. Ja mam na imię Marcelina. Jest mi bardzo miło gościć Was na moim kanale. Dziękuję za też wszystkie subskrypcje. Jak widać, YouTube zwiększył moje <laughs> zasięgi. Dziś opowiem Wam o zaginięciu. Wszystko, co udało mi się dowiedzieć na ten temat, pochodzi z materiałów ogólnodostępnych, ale muszę przyznać, iż ten materiał byłby o wiele uboższy, gdyby nie informacje, które można znaleźć na stronie Zaginieni przed laty. Dzięki tej stronie udało mi się dotrzeć do szczegółów, które w większości mediów nie były publikowane. Jeśli któraś z informacji jest nieprawdziwa lub krzywdząca dla bliskich Seweryna, bardzo przepraszam, nie jest to moim zamiarem. Kiedy ktoś z naszych bliskich postanawia zmienić coś w swoim życiu, przeprowadzić się do innego miasta lub kraju, my przyzwyczajeni do jego obecności często nie możemy odnaleźć się w nowej sytuacji. Większość z nas przywiązuje się do przyjaciół, krewnych. Czujemy się bezpiecznie, kiedy są, kiedy możemy do nich pójść, porozmawiać. Odczuwamy również spokój, bo wiemy, co się z nimi dzieje. Co w sytuacji, kiedy nie mamy wiedzy, gdzie przebywa ktoś, na kim nam zależy? Jak sobie radzić z ciągłym lękiem i poczuciem bezsilności? Bliscy osób zaginionych żyją w zawieszeniu. Bardzo ciężko jest iść naprzód, kiedy nie wiesz, gdzie jest twoje dziecko, siostra, mąż lub inna osoba, którą kochasz. Czy żyje, czy jest bezpieczna? Te pytania ciągle towarzyszą osobom poszukującym. Często w takich sytuacjach życie jest dzielone na przed i po. Nie ma innego odniesienia. Jest przed zaginięciem lub po. A najgorsze jest pytanie, dlaczego ktoś mi bliski postanowił odejść. Czasem osoby zaginione odchodzą z własnej woli. Tak też było w sprawie Seweryna. Syn państwa Adamczyków postanowił odejść pewnego niedzielnego popołudnia. Zerwał wszelkie kontakty z rodziną i przyjaciółmi. Nic nie wskazywało na taki rozwój wydarzeń. Wszystko było jak zawsze, żadnych znaków, żadnych niepokojących rozmów, kłótni z bliskimi, nic. Zwykła niedziela. Seweryn zaginął siedemnastego marca dwa tysiące trzynastego roku.
Miał siedemnaście lat. Ten dzień spędził w rodzinnym domu w Tylmanowej, we wsi położonej w województwie małopolskim. Rankiem wybrał się do kościoła, następnie wrócił do domu, spędził czas z rodziną, rozmawiał z bratem, zjadł obiad, odrobił lekcje. O czternastej trzydzieści opuścił miejsce zamieszkania, nie informując bliskich, gdzie się wybiera. Około szesnastej był widziany przez starszego brata w okolicach przystanku autobusowego. Bracia rozmawiali chwilę. Seweryn twierdził, że czeka na kolegę, nie chciał wracać jeszcze do domu. Wiadomo, że Seweryn kilka minut później wsiadł do busa, który jechał do Krakowa. Zostało to zarejestrowane przez kamerę monitoringu. Nastolatek dobrze radził sobie w szkole, nie sprawiał rodzicom problemów wychowawczych. Miał przyjaciół, zainteresowania, plany na przyszłość, o których mówił. Był najmłodszym dzieckiem państwa Adamczyków. Siostra Seweryna, najstarsza z rodzeństwa, miała dwadzieścia siedem lat w chwili zaginięcia Seweryna. Bracia dwadzieścia cztery i dwadzieścia trzy lata. Nastolatek miał dobry kontakt z rodzeństwem, wśród kolegów i koleżanek również był lubiany. Seweryn jakiś czas przed zaginięciem poznał w internecie dziewczynę, z którą nawiązał bliską relację. Nie znali się osobiście, mieli wspólne zainteresowania, grali w gry komputerowe. To właśnie na jednej z takich platform nawiązali znajomość. Seweryn nie odezwał się po zaginięciu do koleżanki. Chłopak, można by rzec, był zwykłym nastolatkiem. Grał w piłkę, spotykał się ze znajomymi. Jeden mały szczegół wyróżniał go z grona przyjaciół. Cierpiał na łuszczycę. Większość z nas pewno zna kogoś z tą przypadłością. Ale czy zdajemy sobie sprawę, jak wygląda życie z tą chorobą? Ja, mimo że znam dwie, trzy osoby cierpiące na łuszczycę, nigdy nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo potrafi obciążyć psychikę. Przy okazji pozyskiwania informacji o Sewerynie zaczęłam o niej czytać. Lekarze często mówią, że jest to choroba ciała i duszy. Często chorzy na łuszczycę cierpią również na depresję, lęki, mają myśli samobójcze i nie akceptują siebie, swojego wyglądu. Wpływ na stan skóry ma niestety psychika osoby chorej, więc w przypadku osób, które nie akceptują swojej choroby, koło się zamyka. Stres ma duży wpływ na wygląd zmian na skórze, a zmiany na skórze mają wpływ na samopoczucie osoby chorej. Specjaliści są zdania, iż leczenie powinno być dwutorowe, dermatologiczne oraz psychologiczne. Jak Seweryn radził sobie z tą chorobą, nie wiem, ale podejrzewam, że dla nastolatka musiało być to trudne. Okres dojrzewania to również zmiany hormonalne, które niestety mają wpływ na łuszczycę. No ta choroba ma to do siebie, że wiele czynników ma wpływ na stan skóry. Dieta, kosmetyki, Dla młodej osoby zapewne było to dość dużym obciążeniem. Nastolatkowie chcą nawiązywać bliskie relacje, chcą poznawać nowych ludzi, a często łuszczycy towarzyszy wstyd. Rodzina Seweryna niczego nie podejrzewała, aż do momentu, w którym zadzwonił w ich domu telefon. Dzwoniła koleżanka Seweryna. Dziewczyna była zmartwiona. Około dwudziestej trzydzieści dostała niepokojącą wiadomość S M S z numeru chłopaka. Co dziwne, wiadomość o tej samej treści dostała również inna koleżanka. S M S został wysłany o dwudziestej dwadzieścia trzy. Telefon Seweryna był wyłączony, kiedy koleżanki chciały nawiązać z nim kontakt po otrzymaniu wiadomości. Odczytam wam teraz treść tego S M S-a. Nawet nie wiem, jak zacząć. To życie już mnie przerasta. Nie daję rady. Tak dłużej nie potrafię. Nie chcę i nie umiem. Chcę już tam do góry. Czemu piszę do ciebie? Bo uważałem cię przez większość czasu za siostrę. Ale to zepsułem. Wiem, że to, co teraz zrobię, jest głupie, ale już nie potrafię. Mówiąc do rzeczy, jestem w Krakowie. Uciekłem z domu. Pewnie nie trudno wywnioskować, co chcę zrobić. Przepraszam, że piszę do ciebie. Ale nie mam odwagi pisać do rodziny. Przepraszam za to, co zrobię i wszystko inne. Nie powinienem pisać tego do ciebie. Wiem. Jak dasz radę, to powiedz mojej mamie i całej rodzinie, że im dziękuję i kocham. Chcę oszczędzić im dalszych kłopotów ze mną. Dziękuję. Nigdy o was nie zapomnę. Jeszcze raz przepraszam. Ale ja już dłu- dłużej nie potrafię. Trzymajcie się, powodzenia. Poszukiwania zaczęły się niemal natychmiast. Sprawdzono logowanie telefonu, które potwierdziło obecność nastolatka w Krakowie. Jego telefon logował się w pobliżu mostu Dębnickiego. Oczywiście krewni szukali Seweryna również w Tylmanowej, bez rezultatu. Rozwieszono plakaty, mama Seweryna rozmawiała z mediami, szpitale zostały sprawdzone oraz miejsca noclegowe w Krakowie, jednak nigdzie nie znaleziono nastolatka. Seweryn zabrał swoje oszczędności, około pięćset złotych, co może wskazywać, iż nastolatek mimo wysłanego es em es-a sugerującego samobójstwo, miał inne plany. Po niedługim czasie pojawiły się informacje, iż chłopak był widziany w Galerii Krakowskiej, jednak ten trop nie został potwierdzony przez policję oraz rodzinę. Kolejną informacją, jaką otrzymała rodzina Seweryna, jest taka, że chłopak miał jeździć autobusem bezcelowo, pokonując tą samą trasę od pętli do pętli. Na prośbę rodziny monitoring autobusu został zabezpieczony, lecz zgodnie z prawem mógł zostać wydany tylko stróżom prawa.
Nikt nie zgłosił się po taśmy. Żaden policjant nie zawitał do M P K, które zrobiło kopię nagrania. Nie wiem, jakie tropy i wskazówki musi otrzymać policja, aby sprawa nabrała tempa. Pamiętacie, jak mówiłam, że telefon Seweryna logował się w okolicach mostu Dębnickiego? O tym, czy Wisła została przeszukana, również na próżno można szukać informacji w internecie. Nigdy komunikat o poszukiwaniach na rzece nie został wydany albo mnie nie udało się dotrzeć do takich informacji. Telefon Seweryna owszem, no, logował się w okolicach mostu, który przechodzi nad Wisłą, lecz najbliższy nadajnik znajduje się na hotelu Ibis, co daje margines w obie strony, jednak bezpieczniej by było sprawdzić rzekę. Seweryn był widziany jeszcze w Warszawie w autobusie nocnym i we Wrocławiu. We Wrocławiu były to stałe godziny, w których osoba przypominająca Seweryna przemieszczała się po mieście. Żadnej z tych informacji nie udało się potwierdzić. Tropem, który dawał największe nadzieje rodzinie, była informacja przekazana przez sąsiadkę rodziny Adamczyków. Nastolatka miała widzieć Seweryna w autobusie w miejscowości Piwniczna Zdrój. Dziewczyna początkowo była zaskoczona. Po chwili konsternacji zawołała po imieniu, lecz chłopak wysiadł na najbliższym przystanku, nie nawiązując kontaktu. Nastolatka jest osobą, która od lat znała Seweryna. Dla bliskich chłopaka była to wiadomość, która zapaliła światełko w tunelu. Mama Seweryna udała się do Piwnicznej, rozwieszała plakaty oraz rozpytywała mieszkańców, kierowców autobusów. Kiedy to nie przyniosło efektu, udała się do Nowego Sącza. Wszystkie tropy były sprawdzane przez rodzinę nastolatka. Mimo szczerych chęci nie udało się go odnaleźć. W sprawie Seweryna jest wiele wątków, których policja nie sprawdziła. Mimo iż od zaginięcia minęło kilka lat, to nie na tyle dużo, aby nie można było w tamtym czasie sprawdzić monitoringów miejskich i informacji, gdzie był widziany nastolatek. Z informacji, które są dostępne, wiemy, iż sprawdzono najbliższą okolicę, sprawdzono logowania telefonu, komputer, który zresztą nie zawierał w swojej historii żadnych zapytań odnośnie samobójstwa. Nie znalazło się w nim nic, co mogłoby dać jakąkolwiek wskazówkę co do miejsca, w które mógłby się udać Seweryn, czy też znajomych, którzy mogliby mu pomóc. Historia jego wyszukiwarki oraz wiadomości mailowe i na portalach społecznościowych nie zawierały nic niepokojącego. Jest również informacja, iż policja sprawdzała, czy Seweryn składał podanie o wyrobienie dowodu, kiedy uzyskał pełnoletność. No i okazuje się, że nigdy taki wniosek nie wpłynął o wydanie dokumentu. Przykre jest to, że można było zrobić w tej sprawie więcej, lepiej, ale ktoś nie wiem, czy nie chciał, czy nie mógł, czy zwyczajnie miał wiele innych spraw na głowie, które nie pozwoliły zagłębić się w przypadek Seweryna.
Tą sprawę myślę, że można było rozwiązać, tylko trzeba było wykazać się chęcią. Pojawiły się informacje, które należało sprawdzić. Nie zrobiono tego. Kochani, co stało się z Sewerynem, nie wiem. Chcę wierzyć, że żyje, ma się dobrze i jest to jego wybór. Jednocześnie chcę Wam powiedzieć, że problemy, z którymi się borykamy, często dla nas są jak Mount Everest. Lecz kiedy podzielimy się nimi z przyjacielem czy kimś bliskim, okazuje się, że nie są tak wielkie. Warto jest mówić, co nas gryzie. Im więcej oczu przychylnych patrzy na jeden problem, tym on staje się mniejszy. Jest takie powiedzenie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Wielokrotnie w swoim życiu zrozumiałam, że jest on prawdziwy. Czy dotyczy mnie, czy też kogoś bliskiego. Warto rozmawiać, radzić się, warto jest zaufać drugiemu człowiekowi. Nawet jeśli ktoś nas zawiódł, nie oznacza to, że w naszym najbliższym otoczeniu, a czasem nawet dalszym, nie znajduje się ktoś przychylny nam, który zupełnie bezinteresownie nas wspomoże. Dobrym słowem, gestem. Seweryn odszedł z domu, będąc młodym człowiekiem. Co go do tego skłoniło, może nigdy się nie dowiemy. Jego bliscy wciąż czekają i wierzą, że Seweryn żyje. Kochani, dziś to by było na tyle. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Cześć!